Free Time Festiwal, Zielona Strefa Miasta.
Tutaj mamy na naszym stanowisku prezentację karaczanów tureckich i madagaskarskich oraz drapieżnego pluskwiaka.
Mamy wystawę roślin mięsożernych, które zostały przygotowane na Katedrze Ekologii Roślin Uniwersytetu Gdańskiego.
Też karaczan, można pogłaskać.
Chcesz pogłaskać?
Zobacz. Nic nie zrobi.
Zachęcamy do tego, by retencjonować i wykorzystywać wody opadowe, by segregować śmieci, by dbać o jeże i bioróżnorodność w Gdańsku.
Mamy tutaj coś, co jest bioodpadem. Spróbujemy go pokroić?
A na naszym stanowisku na targach Free Time Festiwal możemy wykonać model ogrodu deszczowego, model ogrodu deszczowego w słoiku.
Masa atrakcji, niespodzianek, ciekawostek, zabaw, warsztatów, rozmów z ekspertami, ale również też te zajęcia na świeżym powietrzu w ogrodzie roślin leczniczych przy Gdańskim Uniwersytecie Medycznym. Chcielibyśmy Państwa zachęcić, żeby ten free time, ten czas zabawy, spotkań z rodziną, z przyjaciółmi, tych kolorowych atrakcji trwał przez cały rok i żebyście Państwo jak najbardziej, jak najwięcej korzystali właśnie z czasu wolnego na świeżym powietrzu, a jednocześnie też pamiętali, że zielona strefa miasta Gdańska jest w wielu, często też nieoczywistych miejscach, jest piękna i doskonale relaksuje. Zapraszamy.